Dzień dobry. Po ukazaniu się materiału w L C A kropka P L postanowiłem pójść na trasę nowo zaprojektowanego mostu przeprawy nad Kaczawą. I oto jestem akurat, filmuję kierunek Grabskiego. Tutaj nie mamy żadnych przeszkód. Jest nasyp. Obrócę się teraz w drugą stronę. Tutaj mamy park, ale rondo będzie tutaj w tym miejscu. Więc jak widzę tutaj z ziemi, park omijamy. Tutaj będzie, jak wspomniałem, rondo i w tą stronę jest zaprojektowana droga równo do ulicy Mickiewicza. Park się kończy tutaj i tylko na obrzeżach parku, zaznaczam, na obrzeżach parku będzie kilka drzew wyciętych, żeby nie przeszkadzały w budowie tego pasa drogowego. Przejdę się troszeczkę dalej w kierunku, żeby Wam pokazać, że niestety, ale ta droga park omija. I tutaj właśnie, gdzie są te ostatnie drzewa i kończy się park, jest alejka. Ta alejka oczywiście nie będzie ruszona, są ławeczki, będzie można spokojnie dalej sobie chodzić po parku, a droga już jest wytyczona poza granicami parku. Zaznaczam, poza granicami parku. Te drzewa, no trudno, szkoda ich, ale to są jednostki i w to miejsce na pewno zostają posadzone inne w parku. Te drzewa również zostały zaznaczone, ale ja myślę, że one są tak małe, że budowlańcy zrobią tak samo jak koło Lidla, podczas budowy Lidla przeniosą te drzewa w inne miejsce, a może nawet do parku. Tutaj w tym miejscu będzie y, zrobiony parking dla kabewiaka. Po raz kolejny Wam pokazuję granice parku. Tutaj jakieś chaszcze rosną, widzę, że to dzikie bzy, to jest chwast, a te tutaj krzewy na pewno są zaznaczone, żeby je przesadzić w inne dogodne miejsce i będą sobie dalej rosły. Nie, nie tylko tutaj zauważyłem trzy, cztery modrzewie, plus kilka tutaj drzewek no, na granicy parku. Te są zaznaczone do wycięcia. Szkoda ich. Teraz będziemy się przeprawiać przez Młynówkę. No i tutaj mamy po prawej stronie kabewiak. No jest to w odległości jakieś czterdzieści metrów od nowo projektowanego mostu. Tutaj ta drobna, mała kolizja. Wystarczyłyby ekrany dźwiękochłonne, sprawę załatwią.
Przeprawiłem się już przez tą rzeczkę. Pokierujemy się trochę na Kabewiak. Tam w oddali daleko jest duży basen. Ten jest praktycznie nigdy nie zalewany wodą. Nie pamiętam. Tutaj lekki wał. Kierunek Kaczawa. Nie jest to basen marzeń. To jest basen odkryty, niepodgrzewana woda. U nas mamy tylko raptem yy, w kilkanaście dni, może dwa miesiące, to jest tak już maksymalnie. I teraz tak szybko przyjadę. Punkt kulminacyjny, Aleja Lip. Przeliczyłem je dwa tygodnie temu. sto czterdzieści siedem drzew naliczyłem, w tym bardzo dużo pustostanów w alei. A cały problem polega właśnie w tych czterech lipkach, które zostały zaznaczone do wycięcia. Ja szukałem tego pachnicy dębowej, szukałem tutaj w tych drzewach. Ja w tych drzewach czterech pachnicy dębowej niestety, ale nie znalazłem. Niech mi zieloni przyjdą i pokażą, że w tych drzewach jest jakkolwiek pachnica dębowa. I jeszcze raz od strony wału kierunek y, y, ulica Grabskiego. Y, mamy tu piękną trasę. Na przeszkodzie tylko nam stoją brzozy. Brzozy wszędzie są konfliktowe, ale na szczęście brzozy to jest chwast.